Dzień dobry. Dzisiaj dowiemy się, co wodzisławianie myślą na temat powstania nowego kanału telewizji internetowej w Wodzisławiu Śląskim. Zapraszam.
No przydałaby się taka telewizja, byłoby troszkę więcej informacji na temat Wodzisławia. Może jacyś turyści by zaczęli zjeżdżać. <laughs> Także atrakcja może by była dobra. Powinna być.
Co sądzisz o powstaniu w Wodzisławiu telewizji internetowej?
No, osobiście jestem za, bo jakby nie było, nie ma tu takiego czegoś wielkiego jak telewizja.
Co sądzi o powstaniu w Wodzisławiu telewizji internetowej?
Najbardziej się skłaniam do tej propozycji.
Tak? Dobrze. Dziękuję. Dzień dobry, może panie powiedzą coś, co panie sądzą o powstaniu w Wodzisławiu telewizji internetowej? Dzień dobry, co pan sądzi o powstaniu telewizji internetowej w Wodzisławiu Śląskim?
No, dobrą rzecz by była.
Dobrze. Dzień dobry, co pani sądzi o powstaniu internetowej wodzisławskiej telewizji internetowej?
Proszę pana, nie mogę nic powiedzieć, bo nie jestem stąd, także nie orientuję się.
Dziękuję. Dzień dobry, co pani sądzi o powstaniu telewizji internetowej w Wodzisławiu Śląskim?
No to zasadniczo nie jestem z Wodzisławia, <laughs> tylko z Pszowa, ale to jest bardzo dobry pomysł. Jest tu dużo młodych, myślę, że to będzie dobre.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.